W kocim sejmie wrzało jak w misce mleka, do której ktoś wrzucił kocimiętkę. Prezes Mruczysław I, władca kanapy i jedyny posiadacz prawa do drzemki strategicznej, spoglądał spod przymrużonych powiek na rozgardiaż, który ogarnął jego gabinet. Właśnie debatowano nad powołaniem kociej komisji śledczej do spraw wpływów myszy na kocią politykę. Minister Drzemek i Relaksu, baron Leniuchowski, który dopiero co skończył siestę przedpołudniową, powoli uniósł głowę z nad poduszki i zamruczał przeciągle. Wasza kociowysokość, czy my na pewno chcemy w to wchodzić? Przecież to temat wyjątkowo śliski. Prezes Mruczysław machnął ogonem z irytacją. Śliski? Śliski to jest blat kuchenny po nieudanej próbie kradzieży masła. A tu mamy do czynienia z czymś o wiele poważniejszym. Dachowce i inne elementy wywrotowe sugerują, że koci rząd ulega wpływom myszy. To zamach na porządek domowy. Baron, zamach. Minister zamrugał, próbując przetworzyć to oskarżenie. Wasza kociowysokość, rozumiem obawy, ale przecież od zawsze łapiemy myszy. To fundament naszej cywilizacji. Myszożerność to tradycja, próbował uspokoić sytuację. I właśnie to chcą nam odebrać, ryknął prezes, obnażając imponujący zestaw kłów. Myszami można manipulować. Mogą wpływać na nasze kocie decyzje, a kto wie, czy już tego nie robią. Nagle drzwi gabinetu otworzyły się gwałtownie, uderzając o ścianę z hukiem godnym upadającego kartonu z kocimi przysmakami. W progu stanął opozycjonista dachowiec Szary Rex, przewodniczący ugrupowania Koty Wolnościowe, wyglądający, jakby dopiero co wrócił z ulicznych wieców. To skandal, panie prezesie, zaczął płomiennie. Ta komisja to pretekst do czystek. Koci naród ma prawo wiedzieć, kto w tej izbie gryzie z myszami za jednym kłębkiem. Doprawdy? Prezes przymknął oczy w sposób, który sugerował, że właśnie przeliczał w myślach, ile godzin dziennej drzemki mógłby stracić przez tę debatę. A czy przypadkiem pański kolega z partii, kot Węgielek, nie został niedawno przyłapany na dyskusjach z pewnym wyjątkowo dobrze odżywionym gryzoniem? Rex prychnął. Węgielek prowadził rozmowy wyłącznie w charakterze kontrolnym, poza tym nie ma żadnych dowodów, że miały one jakikolwiek wpływ na jego głosowania. Prezes uniósł łapę. Ach, więc teraz opieramy się na braku dowodów. A kto rozgrzebywał temat Puszysława Pasiastego, który w zeszłym miesiącu był widziany na strychu w towarzystwie całej mysiej rodziny? Kto domagał się wtedy komisji?
W sali zapadła niezręczna cisza, przerywana jedynie odgłosem czyjegoś cichego mlaskania. Baron Leniuchowski uznał, że to odpowiedni moment na krótką drzemkę, ale prezes wbił w niego spojrzenie, które natychmiast postawiło go na łapy. Rex westchnął, gładząc wąsy. Panie prezesie, ale to przecież nie udowodniono, że Pasiasty rzeczywiście współpracował z myszami. Prezes spojrzał w sufit, jakby szukał tam świętej cierpliwości. A kto nam zagwarantuje, że nie było wpływów? Kto nam zagwarantuje, że myszy nie próbują zmienić naszych zwyczajów? Kiedy ostatnio ktoś z was widział młodego kota polującego dla przyjemności? Oni rozmawiają z myszami. To koniec cywilizacji. Minister Drzemek i Relaksu zamrugał. Przepraszam, że się wtrącę, ale może to kwestia zmieniających się czasów. Koty teraz częściej dostają miseczki pełne chrupków. Ha! Prezes aż podskoczył. Więc może to wszystko jest częścią ich planu. Może myszom chodzi o to, byśmy byli zależni od ludzkiego jedzenia. Może to element większej strategii. Opozycjonista Rex podrapał się po uchu. Panie prezesie, nie popadajmy w paranoję. Prezes zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Dobrze, wprowadzimy poprawkę. Każdy kot podejrzewany o kontakty z myszami zostanie objęty obserwacją strategiczną. Musimy bronić naszej suwerenności. Dodatkowo proponuję wdrożyć nowy program Mysza Plus. Będziemy wręczać młodym kotom sztuczne myszki do polowania, aby utrwalić nasze tradycje. Minister Drzemek i Relaksu rozpromienił się. A może dofinansowanie drzemek przerywanych przez podejrzane dźwięki? Jeśli jakiś kot nie może spać przez odgłosy myszy, dostaje dodatkową porcję smakołyków. Rex westchnął, ale widząc entuzjazm sali, tylko machnął ogonem. Cóż, skoro tak, może ta komisja nie będzie aż tak groźna. Prezes skinął łapą. No to ustalone. Debata zakończona, a teraz, panowie? Spojrzał na ministra Drzemek i Relaksu, który ledwo trzymał oczy otwarte. Myślę, że zasłużyliśmy na małą drzemkę. I tak oto w Kocim Sejmie podjęto kolejną historyczną decyzję należąco. Tymczasem w ciemnym korytarzu pod salą obrad dwie myszy w eleganckich frakach wymieniały między sobą triumfalne spojrzenia. I co mówiłem? Oni nigdy nie przestaną spać. Ich cienkie ogonki zniknęły w szczelinie pod ścianą, a gdzieś w oddali słychać było miarowe kocie chrapanie.